Moim gościem jest Ewa Kuś, dyrektor oddziału śląskiego Auxilii. Witam Cię, Ewo.
Witam, Dorota.
Ewo, skąd Twoje zainteresowanie coachingiem?
Znaczy coaching w sumie towarzyszył mi całe moje życie zawodowe, odkąd zaczęłam pracować.
Mhm.
Zawsze piastowałam stanowiska menedżerskie i nawet jeżeli nie znałam pojęcia coaching, to, to samo to, no, można powiedzieć, praca z coachingiem była mi bliska, tak? Akurat w, kiedy z Tobą się spotkałam i, i zainteresowałam się akurat y, takimi sesjami coachingu, byłam w takim trudnym momencie wielu zmian w firmie, y, zmieniał się również mój przełożony, ja y, gdzieś borykałam się z trudnościami w osiąganiu takich swoich celów i prywatnych, i zawodowych. Byłam też y, świeżo po szkoleniu z Robertem Zegarem na temat coachingu, ale po tym szkoleniu trzydniowym czułam niedosyt i y, mój poprzedni zwierzchnik zaproponował mi w ramach rozwoju sesje właśnie coachingowe.
Mhm. Co zdecydowało o wyborze coacha?
Powiem szczerze, szukałam sama. Zaczęłam szukać na stronie I C F, później przeglądałam zdjęcia coachów, no i nie ukrywam, że gdzieś patrzyłam również na, na, na twarz, gdzieś no, Twój wizerunek wzbudził we mnie zaufanie i postanowiłam napisać do Ciebie maila.
Mhm. To czym coaching jest dla Ciebie? Jak to rozumiesz?
No, coaching to jest bardzo szerokie pojęcie, tak? Można by było na ten temat rozmawiać godzinami.
Dla Ciebie.
Natomiast dla mnie, dla mnie coaching powoduje, że bardziej wierzę w siebie,
Mhm.
bardziej wierzę w to, że rzeczy, które gdzieś krążą mi w mojej głowie, są bardziej dla mnie osiągalne. I to powoduje, że mimo tego, że jestem osobą bardzo świadomą, wpływa na mnie, na moją świadomość jeszcze bardziej.
Co Tobie dał coaching?
No tak jak powiedziałam, na pewno tknął we mnie dużo więcej wiary w to, że mogę osiągać to, co sobie założyłam i w życiu prywatnym, i zawodowym. Bardziej potrafię teraz pogodzić te, te, dwa, te dwie sfery życia.
No i od naszych sesji nie ukrywam, że udało mi się osiągnąć rzeczy, o których również w czasie coachingu rozmawiałyśmy.
W której sferze zawodowej czy prywatnej widzisz zmiany po sesjach coachingowych?
Dostrzegam w obu sferach. Po pierwsze, potrafię bardziej zachować równowagę między właśnie sferą prywatną a zawodową i tak jak powiedziałam wcześniej, praca zawodowa teraz przynosi mi większą przyjemność. Osiągnęłam cele, które, które zamierzałam, o których rozmawiałyśmy. Moja odpowiedzialność, jeżeli chodzi o rolę dyrektora, zwiększyła się, ponieważ objęłam kolejne województwa, którymi się zajmuję. No i nie ukrywam, że coaching pomaga mi w codziennej pracy z moimi doradcami.
Mhm.
Również pewne elementy coachingu stosuję wobec własnych dzieci, co również przynosi mi no, efekty takie wymierne, które zamierzałam. Natomiast myślę, że rola coachingu spowodowała, że we mnie jest dużo więcej wiary w samą siebie i to, że osiągam zamierzone cele, tylko i wyłącznie zależy ode mnie i od tego, jak ja ten coaching wykorzystam.
Co skłoniło Ciebie, Twoją firmę do udziału w Coaching Week?
W Coaching Week to znaczy tak, ja bardzo lubię zawsze brać udział we wszystkich akcjach, które gdzieś przynoszą korzyści społeczeństwu, a z pewnością coaching jest taką korzyścią, nie tylko dla osób, które zawodowo wykorzystują coaching na co dzień, ale myślę, że dla wielu ludzi coaching w życiu prywatnym stanowiłby dużą wartość. Poza tym wydaje mi się, że coaching jest coraz bardziej taką powszechną, powszechnym zjawiskiem nie tylko właśnie w firmach, tylko w życiu codziennym. Dlatego bardzo chętnie do takich akcji się przyłączamy. To drzewo, które sadziliśmy, jest dla mnie takim symbolem rozwoju, wzrostu i tak jak to drzewo będzie rosło, tak bym chciała, żeby również rozwijała się moja firma i, i mój region. Poza tym no, jest to również promocja naszej firmy, z którą ja się bardzo utożsamiam, dlatego bardzo chętnie wzięłam w tym udział.
Mhm. Jakbyś była drzewem, to jakim?
Drzewem. Bez zastanowienia od razu Ci powiem, chciałabym być dębem. Powiem dlaczego. Dąb rośnie wśród wielu drzew. Wśród olch, które rosną bardzo szybko, rozsiewają się na, wiele, na dużej przestrzeni i rozwijają się bardzo, że tak powiem, no, agresywnie. Natomiast dąb rośnie bardzo powoli, rozwija się bardzo powoli, po to, żeby w końcu stać się pięknym, stabilnym drzewem. I myślę, że dąb troszkę odzwierciedla mnie samą, tak? Rozwijam się bardzo powoli po to, żeby w końcu nabrać takiej stabilności, pewności siebie i żeby wydobyć z siebie to, co u mnie najbardziej wartościowe i no, żeby zwiększać swoją efektywność.
Jakbyś miała sobie zadać pytanie, którego Ci dzisiaj nie zadałam, to co by to było?
No, jakie są na przykład najbliższe cele na najbliższy okres dla mnie, tak? Co mogę jeszcze osiągnąć albo co mogę zrobić, żeby jeszcze bardziej rozwijać się w pracy i w życiu codziennym.